Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii podcastów na moim kanale. Dzisiaj przeanalizujemy sobie ostatni mecz tegorocznego Euro, wielkiego finału pomiędzy Włochami a Anglią. Finał ten od pierwszych minut zaczął się bardzo grubo, ponieważ już w drugiej minucie spotkania bramkę strzelili Anglicy, a dokładnie Luke Shaw. Była to druga minuta spotkania. W pierwszej połowie więcej sytuacji stwarzała reprezentacja Anglii. Oni także kreowali więcej piłką, kontrolowali ją więcej od reprezentacji Włoch. Można by było powiedzieć, że w pierwszej połowie reprezentacja Włoch praktycznie nie istniała. Oddali oni zaledwie jeden celny strzał na bramkę w 45. minucie spotkania. W drugiej połowie Włosi wyszli bardziej zmotywowani. Widać to było po nich. No i w końcu bramkę zdobył Bonucci, czyli weteran tej reprezentacji w środku obrony. Dał on nadzieję Włochom na dalsze granie i może jeszcze strzelenie bramki w tych 90 minutach. Tak się jednak nie stało i po 90 minutach sędzia na stanie wyniku 1-1 musiał podyktować dogrywkę. W dogrywce działo się więcej niż tak naprawdę w całych 90 minutach. Strzały oddawali zarówno Anglicy, jak i Włosi, ale to nie przełożyło się na wynik. Wynik pozostał taki sam i do 120 minuty, oczywiście z doliczonym czasem gry, sędzia podyktował rzuty karne. Rzuty karne niezwykle fascynujące. Wynik to 3-2 dla reprezentacji Włoch. Wiemy, że pomylili się najwięksi, szczególnie młodzi, tacy jak Sancho, tacy jak Rashford, czy też młodziutki Saka z Arsenalu. W reprezentacji Włoch pomylił się także ich bardzo skutecznie wykonujący swoje rzuty karne Jorginho, który jest kandydatem do zdobycia złotej piłki. Nie takim wielkim jak inni, ale tu jednak Chelsea wygrał Ligę Mistrzów i z Włochami też przyczynił się do wygrania tego Euro. W takim oto rezultacie Włosi wygrywają tegoroczne Euro. Myślę, że zasłużyli na to bardziej od Anglików, ponieważ przez cały turniej od pierwszego meczu pokazywali bardzo dobrą piłkę. Anglicy natomiast grali u siebie. Ten przywilej grania u siebie bardzo pomaga reprezentacji w osiągnięciu tego celu. No i jak widzieliśmy, Anglicy zdołali przejść do finału. Mają bardzo młody skład, więc jeszcze w następnych latach na pewno mogą coś zdziałać.
Tym razem to Chiellini wzniósł puchar jako kapitan. W końcu im się to udało. Zrewanżowali się troszkę na sobie od tego finału z 2012 roku z Hiszpanią, którego przegrali, jak pamiętamy, 4-0. Było to wtedy Euro w Polsce i na Ukrainie. Ale w podsumowaniu można powiedzieć, że Włosi bardzo zasłużenie wygrali to. No i to oni zdobywają ten puchar. Oni się cieszą z tego, a najlepszym piłkarzem tego turnieju został Gianluigi Donnarumma, no, który przyczynił się bardzo do wygrania tego Euro przez Włochów. Obronił on dwie jedenastki wczoraj i także meczów z Hiszpanią w meczu półfinałowym. Gdyby nie on, mogłoby się to wszystko inaczej potoczyć i do Hiszpanii by weszli do finału, ale zasłużenie Donnarumma najlepszym piłkarzem. Nowy tak w zasadzie dorobek PSG, zapłacili za niego, ale mają chyba bramkarza na lata bardzo dobrze i doświadczony. Można także powiedzieć, że taki następca troszkę Gianluigiego Buffona. Tak się właśnie kończy Euro, ładnie się spuentowało. Pierwsze 90 minut, tak jak już wcześniej mówiłem, troszkę żmudne, ale później rekompensata znakomita. Kibice angielscy niestety nieuratowani, no ale taki jest futbol. Jedna drużyna musi wygrać, druga przegrać. Serdecznie Wam dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam także do zalajkowania, zasubskrybowania, żeby być na bieżąco z materiałami. Ja się z Wami żegnam serdecznie. Dzięki, że byliście. Cześć.